Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do odcinka, w którym poruszę temat temat osób niepełnosprawnych w kontekście seksualności. Zauważam e, po dłuższym czasie, że temat ten jest jakby tematem zamkniętym, nieporuszanym przez innych tak publicznie, a przynajmniej nie na tyle publicznie, żeby łatwo do tego dojść. E, są też może ze dwa kanały znam, trzy góra na YouTubie. Teraz już trzy, tak, bo mi przypomniał się jeden, um, gdzie po prostu te osoby poruszają ten temat szerzej, bo ten temat jest jakby zamknięty i pomijany, jest uważany za temat tabu. Też tak mogę to ująć. Jest jakby nieporuszany, jakby nie dotyczył akurat grupy osób niepełnosprawnych ten temat. A uważam, że to jest błąd, bo osoby niepełnosprawne w wielu kwestiach mają takie same prawa jak i osoby pełnosprawne i przez osoby pełnosprawne, które unikają, jakby może nie unikają, ale uważają, że takiego tematu nie ma wśród osób niepełnosprawnych, to te osoby niepełnosprawne boją się rozmawiać o takich rzeczach, boją się być skrytykowani, boją się reakcji rzeczy, reakcji ludzi, nie rzeczy, przepraszam, osób pełnosprawnych. Nie wiedzą, jak ci ludzie się zachowają, gdy osoby niepełnosprawne poruszą ten temat. A no temat jest, według mnie przynajmniej, tematem takim samym jak inny, jest tematem normalnym. Też osobiście jest mi ciężko o tym mówić. A nie powinno, bo to jednak jest, tak jak mówię, normalny temat. Też nie jestem jak osobą młodą, znaczy młodą, nie młodą. Nie jestem na tyle młody, żeby się, nie wiem, krępować. Nie jestem też na tyle stary, żeby być e, zawstydzony w tym temacie, ale no jednak chyba trochę jestem. Zależy, w jakiej formie to rozmowa i z kim przede wszystkim. Czasami łatwiej jest rozmawiać z kimś w internecie o tym, bo nie widzisz tej osoby na żywo, nie jesteś obok niej i to ci tak nie krępuje wtedy jak rozmawianie na żywo. No, chociaż dla mnie to jest bez różnicy i tak tej osoby nie widzę, więc co innego też w tej kwestii, ale no wygląda też to tak, że zależy też od tego, na ile jest odważna ta druga strona na rozmowę o tym, na rozmowę o tym, żeby poruszać takie tematy, bo jednak nie wszyscy potrafią, nie wszyscy mają tę odwagę czy chęci. Nie wiem, jak to ująć inaczej jeszcze. Jeśli ktoś ma podobne zdanie, niech napisze w komentarzu, co o tym uważa. A uważam też, że edukacja w kwestii seksualnej osób niepełnosprawnych jest jakby mega ograniczona, co nie powinno być tak, ale no jest tak. No niestety tak jest. Więcej osoby niepełnosprawne, czy osoby młode, nawet te pełnosprawne, czy w ogóle osoby młode, pełnosprawne czy niepełnosprawne, bez względu na to, trochę się pomieszałem, uczą się bardziej o tym, dowiadują się bardziej o tym z internetu, z różnych forum, aplikacji, czy tam YouTube'a, bardziej stąd niż ze szkoły. No to raczej szkoła powinna może nie uczyć, ale przygotować jakoś teoretycznie do wejścia w ten świat, że tak ujmę. Przynajmniej chociaż po części, przynajmniej ja tak uważam. Nie wiem, co wy na ten temat myślicie, ale no ja mam takie właśnie zdanie, jakie mam. Przede wszystkim powinien przestać być to temat tabu, przynajmniej stopniowo, nie mówię od razu, ale stopniowo, pomału. A najbardziej też zauważyłem, że ten temat tabu jest wśród osób starszych, naszych rodziców, naszych dziadków, babci, no ogólnie starszego po- społeczeństwa jakby jest uważany za temat tabu, temat seksualności, seksu i w ogóle. Jakby uważają, że osoby niepełnosprawne nie mają myśli o seksie, nie mają potrzeb, nie mają jakby jakichkolwiek relacji damsko-męskich, tych fizycznych, a jednak mają. I to w niektórych przypadkach nie byle jakie relacje, te bliskie relacje, czy seksualne. No, zależy też, co łączy te osoby, oczywiście. No, także niestety osoby starsze są w błędzie. Może ktoś kiedyś je uświadomi, a przynajmniej powinien uświadamiać je w jakimś stopniu. Inni powinni to robić, żeby uświadamiać. Dobrym pomysłem albo dobrym wyjściem z tego wszystkiego jest też to, że przynajmniej ja tak uważam, podkreślam po raz któryś już, że osoby niepełnosprawne mają kogoś bliższego, z kim mogą chociaż o tym pogadać. No to im też w jakimś stopniu, jaki, w jakiś sposób pomaga. Chociaż sama rozmowa. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale no, czasami orientuję się z tego wszystkiego, co ja sam wiem od innych, że no to też w pewnym stopniu może pomagać, ale no to tutaj trzeba mieć naprawdę kogoś, komu można naprawdę bardzo zaufać, że ten ktoś w rzeczywistości nie wyśmieje was, nie, nie skrytykuje, nie będzie podchodził do tego negatywnie, bo to wtedy może tą osobę niepełnosprawną zblokować i będzie się wtedy wstydziła bardziej rozmawiać na takie tematy. A no, tutaj nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby otworzyć tą osobę bardziej na ten temat, a nie zamknąć ją w tym wszystkim, bo potem takie osoby będą miały trudniej w życiu. A to nie jest dobre.
w relacjach później damsko-męskich, bo blokowanie kogoś takiego zamyka ich w sobie. Takie osoby zazwyczaj są nieśmiałe, a tą nieśmiałość można tylko pogłębić swoim negatywnym zachowaniem w trakcie takich rozmów, więc tak jak powiedziałem, lepiej mieć kogoś naprawdę zaufanego, z kim można naprawdę swobodnie rozmawiać na tematy seksu. A o to jest trudno w niektórych przypadkach, niestety. Więc raz sumując, e, bądźmy, spróbujmy przynajmniej być bardziej otwarci, nie mówię od razu i nie mówię wszyscy, ale bardziej otwarci na takie tematy. Uświadamiajmy, uświadamiajmy niektórych ludzi, tych nieuświadomionych do końca albo w ogóle nieuświadomionych, e, jak to wygląda od strony osób niepełnosprawnych, jak one się czują, co one myślą, co ich nurtuje, zastanawia, nie wiem, co ich dziwi, krępuje. E, tak będzie wszystkim zdecydowanie łatwiej. A tymczasem zapraszam nowych oglądających do pozostawienia subskrypcji, e, stałych subskrybentów do oglądania kanału i obecnych filmików. Mam nadzieję, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, że znajdziemy jakąś nić porozumienia w niektórych tematach chociaż. Będzie mi bardzo miło. A tymczasem kończę. Życzę miłego dnia i adios.